Dude, I hope you know what's going down tonight because it's pretty crazy, man. Get on these runs and stay safe.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speeda. Będzie się działo. Wbijaj na wyścig, bo będzie się działo. Aż jestem ciekawy, co się będzie działo. Eee, sprawdź wiadomość, Spike zaraz zadzwoni.
Hey, okay, so you people like us. So head down to Royal Park. There's a bunch of dudes getting ready to throw it down. Peace.
No okej, szykuje się coś od Spike'a. Więc no, pojedziemy, weź udział w e, sprincie ze Spike'iem. E, więc od tego zaczniemy, ponieważ Spike jest czymś bardzo podjarany, ale tak jak usłyszeliśmy na początku gry, Spike jest zawsze czymś podjarany, więc też musimy mieć to na uwadze. No ale tak to wygląda. No jestem ciekawy, czy Spike coś wykombinował i czy jesteśmy już bliżej Magnusa Walkera, yy, czy jesteśmy już bliżej tych wszystkich ikon, które tutaj są, bo byłoby to dosyć ciekawe, muszę przyznać. Sprint na wysokich obrotach.
Look what we have here. Get ready, my man. Here goes nothing.
Na razie jeździmy jeszcze Spike'iem. Eee, później to się wszystko oczywiście może zmienić, bo nie wiem, czy zawsze ze Spike'iem będziemy tak jeździć, ale on teraz uważa nas za je-, e, uważają, uważają nas, no ta cała piątka uważa nas za jednego z nich. Jezu, jakie to jest ciężkie do powiedzenia, kiedy próbujesz jeszcze jechać i się nie, roz-, nie rozbić i powiedzieć coś, co ma poprawną składnię i to jeszcze w języku polskim, bo polski to jest dosyć trudny i wymagający język nawet, e, tak jak i dla mnie. Chociaż nie mówię, szczerze, szczerze mówię, że nie jestem jakoś dobry z polskiego i nigdy nie miałem mega poprawnej składni. Szczególnie możecie to zobaczyć i usłyszeć. Teraz, a Spike mnie wyprzedził. Jeju, jak ten Spike po prostu ciśnie tym swoim samochodem. Ma chyba B M W. Jedno z tych nowszych. No ale to jest typowy egzotyk, który powinien się właśnie tutaj na takich wyścigach lepiej spisywać. Musiałem się ze ścianą trochę przytulić, e, z tego powodu, żeby się nie władować w Spike'a i żebyśmy się nie zderzyli. Dobrze, ale jedziemy dosyć dobrze. trzydzieści cztery punktów kontrolnych aż, więc jest to dosyć długi wyścig, ale chociaż jesteśmy już na dwudziestym, więc pewnie około dwóch minut nam to zajmie. Nawet tym moim samochodem troszeczkę mija, ale mamy już chyba trochę kasy, więc niedługo będziemy mogli sobie zrobić samochód, który będzie nie tylko driftował, znaczy już nie będzie driftował, a będzie jeździł o wiele szybciej i o wiele lepiej.
Bo drift, drift driftem, ale na takie wyścigi to by się przydało coś bardziej przyczepnego. Bo ja lubię tą zabawę i z driftem, jak on mi tutaj prawie na każdym zakręcie driftuje. Już troszeczkę to ogarnąłem, ale no, jak widać, przyczepność też by się przydała. Ten drift fajnie wyszedł, muszę przyznać. Gdyby nie tamta ściana i... Jezu! Gdyby nie tamta ściana, to jeszcze lepiej by było. Ale ściany są wszystkim. Jak na razie i jeszcze muszę okiełznać te ściany, ale wygrywamy wyścig. Nawet tym naszym samochodem do driftu. Nowy rekord osobisty. Ciekawie, ciekawie. Szybciej niż światło. Świetna prędkość maksymalna. Dobrze, to mi się podoba. Trzynasty poziom. Tutaj zdobywamy trochę punktów reputacji. Oczywiście najwięcej za prędkość i sporo za bezprawie. Co na pewno też robi swoje. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Spike się do nas odezwie.
How, dude? How would you pull that off? Yo, even after flaming out so bad, you still turn heads. Man, you remember Bryn, right? Dude from the last race? Well, he won't shut up. He wants a rematch, just you and him. <laughs> You see what you're doing, man? Nice. Yo, peace.
Gościu chce rewanżu. Jest dosyć e, no, zniesmaczony tym, że e, jednak go pokonałem. Turbo zryw niski. Więc przejdziemy jeszcze to, a później się spotkamy z Amy e, tuningu, ponieważ też byśmy chcieli z nią wygrać ten sprint. Na razie się tutaj przeteleportujemy. W ogóle muszę zobaczyć, ile mam już gotówki, ponieważ to też mnie ciekawi, kiedy, w którym odcinku będę mógł sobie pozwolić na nowy samochód. No i kiedy tak naprawdę będę mógł go sobie kupić, więc zobaczmy, mam trzydzieści trzy tysiące. No, jeszcze trochę by się przydało, ponieważ chciałbym, jak już kupuję, to jakieś lepsze auto. A to turbo zryw.
So, here you are. All right, big man. Let's do this.
Bryn. Jeju, jakie dziwne imię. Ale skoro gościu chciał pojedynek jeden na jednego, to proszę bardzo. Chociaż nie wiem, czy z moim Subaru P R Z e, ma jakieś szanse. O, policja. No tak, no bo to pojedynek, nielegalny pojedynek. Jak już się ściga sześć czy osiem osób, to jest lepiej niż jak się ściga dwójka. No ale jak widać, można sobie też i na to pozwolić. A, tutaj po środku.
<laughs> Nie widziałem, że tam była ta barierka, tak jechałem, ale tak już na zakręcie, kiedy nie miałem prawie że szansy e, zrobić gdzieś na jakimś zakręcie, to dopiero zauważyłem, o kurczę, tam jest barierka. Niby mógłbym spróbować jeszcze jakoś tam mm, wyjechać czy wyprostować ten drift, no ale jak widzicie nie wyszło i przywaliłem dosyć mocno w tą barierkę, ale się nie rozbiłem, co jest e, dosyć dobrą wiadomością, szczególnie w tej grze, bo jak sobie wszyscy przypomnimy e, Most Wanted, Rivalsa czy inne tego typu gry, to tam się przecież dosyć mocno rozbijało. Tutaj już tak na szczęście nie ma i możemy sobie na takie rzeczy pozwolić, ale nie na takie drifty. Bo za mocno tam po prostu wyjechałem. I ten drift był dosyć mocny. No ale już na takie jak najbardziej. Chociaż wtedy gościu nas dogania, ponieważ on mniej driftuje niż my. Ale i tak to wygramy. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo chciałbym to wygrać. A kasy potrzebuję na nowy samochód. Jeszcze jakbyśmy wygrywali tutaj od ludzi nowe samochody, to by było jeszcze lepsze. Tak jak było to w starym Most Wantedzie, to było bardzo ciekawe i bardzo przyjemne, ale tutaj chyba nie mamy takich pojedynków. Hmm, chociaż gdybyśmy wygrywali samochody tych wszystkich e, mistrzów, legend, ikon, to też by było to fajne i gdybyśmy mogli się nim przejechać, to by było fajne. Ale myślę, że mogli tutaj to twórcy zrobić. Spike?
<laughs> That was close. Bryn's making all sorts of excuses already. Good job, man. <laughs> Peace.
No dobra robota. Mam nadzieję, że była to dobra robota. Akurat jesteśmy tutaj przy wyścigu z Amy, więc już się tam przejadę, nie będę się teleportował i oczywiście wyrżnę w ścianę. Bo przecież jakby to mogło być inaczej. A jako że jesteśmy blisko Amy, to tak jak zapowiadałem, a będziemy sobie robić ten sprint. O, na średnim poziomie trudności. Co będzie ciekawe, czy na pewno nam się uda to zrobić?
Okay, keep an eye on that top end and it's all good.
Ach, teraz pojedynek z Amy, to my musimy go wygrać. Dobrze. Dobrze. Postaram się, żeby tak było. Amy, mam nadzieję, że szykujesz się na porażkę i że zafundujesz mi jakieś lepsze części. Z tego powodu, że jednak no z tobą wygram. Miałbym taką nieszczerą nadzieję.
Że jednak mógłbym ciebie pokonać i dostałbym za to jakieś części. Jest to już e, wyścig na trochę większym poziomie, bo na średnim. Oczywiście później będą, dojdą wyścigi na trudnym, bo tak samo było w Rivalsie, a tutaj ta gra korzysta dosyć dużo z mechaniki Rivalsa. Tak samo jest z multiplayerem, gdzie to dwóch graczy w Alldrive'ie, czy nawet więcej graczy, może się właśnie spotkać ze sobą, dwóch czy więcej graczy może się spotkać ze sobą i wtedy zaczynają jakiś wyścig. To jest mechanika znana z Rivalsa, która też tutaj nadal jest. I to możemy zobaczyć, jak to działa. Ale tutaj Amy została w tyle. A! Jezu, Jezu, co się dzieje? <laughs> To nie było dobre, to nie była przemyślana decyzja, gdzie skręcić, bo tak się zawahałem w lewo czy w prawo. No i przez to zawahanie wyrżnąłem ścianę później w tamten, w tamtą ciężarówkę czy dostawczak. No i tak jakoś było. Ja tutaj... Wow! A tamten w taksówce dalej pojechał. Amy! Spokojnie! Ja chcę to wygrać. Ile mi punktów zostało do końca? Oj, niewiele, jedenaście, bo jeszcze osiem. Ale dobrze. Au! Sorry, Amy. Nie chciałem ci uszkodzić tego pięknego samochodu. Wiem, że się interesujesz tuningiem i że chcesz, żeby ten Nakai-san ciebie odwiedził i zobaczył twój samochód. Chyba każdy by chciał, żeby jakaś osobistość doceniła jego pracę. Tak samo każdy, kto coś robi, kiedy kogoś coś interesuje. Manu!
Hey, it's Manu. I'm still with the cops. They messing with me, trying to piss me off. I'm not sure I'm gonna make it. Sorry, bro. You're gonna have to do that drift on your own. I gotta go. Later.
A, to czyli Manu jednak nie będzie na naszym wyścigu, czyli sami będziemy musieli sobie podriftować. No dobrze. Manu nadal siedzi u policjantów. U pani policjant. Dokładniej. siedem tysięcy dostaliśmy, dosyć dobry wynik. Mm, kasy zarobionej co do tego wyścigu. Dobra, dobra prędkość, nieźle, całkiem nieźle. To jest na pewno dobre, dostajemy kolejny poziom, już piętnasty. I coraz bliżej zbliżamy się do wymarzonych części i jak najszybszych samochodów, bo każdy to lubi. Spike.
Yo, we're setting up a highway run. It's no joke, so make sure whatever you show up with can pull. Or maybe even get Ames to help you out, because these guys, they ain't playing. Later.
No, wyścig po autostradzie to już na pewno jest coś bardziej... Co by nam się przydała lepsza fura? Mamy pięćdziesiąt jeden tysięcy. Zobaczmy, co jest w garażu. Amy!
Dude, what? You for real? You're in Rare company, my friend. I'll catch you later.
Niewiele może się pochwalić takim osiągnięciem, że pokaz-, e, pokonała Amy. Co jest na pewno a, dobrym, dobrym wynikiem. Natomiast zanim ja jeszcze przejdę, to chcę zrobić tutaj e, ten drift z Manu, ponieważ to on tutaj, no, będziemy musieli troszeczkę podriftować jeszcze. Taniec Tarikła. Tarika, Tarikła. Jeju, czasami te nazwy są takie trudne do wymówienia i nie wiadomo, jak to wymówić. Czy wymówić to z angielskim, czy jakimś hiszpańskim akcentem. Um, ciężko to też czasami wyczuć, ale póki mamy drift, to bierzemy udział w drifcie i zobaczymy, co uda nam się tutaj zrobić. Musimy zrobić trzydzieści pięć tysięcy w drifcie. Tym samochodem to raczej nie powinno być jakieś mega trudne, ale zawsze może się zdarzyć, mogą się zdarzyć jakieś komplikacje, jak na przykład ściana. Tak, a takich komplikacji ja przynajmniej nie lubię jak ściany. Ale przynajmniej tutaj jest szerzej, o wiele szerzej niż w tamtych driftach i można sobie tutaj pozwolić na jakiegoś różnego rodzaju nieprzewidziane manewry wyjeżdżania, ale no <laughs> nie w samochody. No to jest okropne. No ale w końcu mamy ruch uliczny, tak? No to samochody mogą też wyjeżdżać. Eee... A dobra, udało się jakoś jeszcze tam wykręcić. Wow, policja. Myślałem, że tutaj będzie troszeczkę łatwiej, a widzę, że tam ruch uliczny i policja nam to znacznie utrudnia. To całe driftowanie. Jezu, Amy!
Look, Robin, Manu ain't got a mean bone in his body.
Maybe so, but he's got a whole lot of sexist sense.
Uh, you're reading him all wrong, girl.
Ames is right. Manu comes from a different world to you. And some of that, well, he's just overcompensating.
Someone better uncompensate him. He says some pretty rude things.
I'll take care of it. Just remember, it's the heart behind the words, not the words themselves, okay? Look, I gotta blow. Maybe see you guys at the shop.
Later. Uh, so, Rob, Spike's heading over. Said he had something for me. You wanna hang out too?
<laughs> Don't fall for it, Ames. It'll be a breadcrumb trail straight to that cheap E C U he installed.
Don't worry. I am gonna string that one out as long as I can.
<laughs> Okay, I'm out. Laters.
Spike and Robin, man. Now, there's a dance you'll get to know well. Anyway, stuff and things and stuff. So, uh, maybe I'll see you back here at the shop, yeah? Bye.
No tak, na pewno zobaczymy się przy warsztacie, ponieważ e, chciałem sobie kupić nowy samochód i pewnie te części nam się przydadzą, a wygrywamy ten wyścig, ten drift tak naprawdę, Manu.
Hey, man. I'm gonna lie low for a bit. I think I might head over to the garage or something. There's way too much heat on me, man. I'll catch you later.
No właśnie, za dużo, za dużo poziomu poszukiwania ma Manu, więc warto z tego, znaczy nie tyle skorzystać, co jednak no musi uważać na swoje chłopak. Teleportujemy się do garażu, prawdopodobnie Amy zafunduje nam jeszcze jakąś cutscenkę, gdzie będziemy mogli to zobaczyć. No i później zajmiemy się tuningiem nowego auta, albo nie, moi drodzy. Zrobię wam niespodziankę i nowe auto będzie pokazane w kolejnym odcinku, a zobaczymy, czy Amy zafunduje nam jakąś cutscenkę. Prawdopodobnie tak. I tym miłym akcentem zakończymy odcinek. Tak więc ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się. No i zobaczcie tą cutscenkę.
Wow.
Yeah. I know, right?
Amazing. Hey, back Great work.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
I bet it took you all day to come up with that.
<laughs> Thought you needed the inspiration is all.
Uh-huh.
Yo!
Hey.
Yo, what up, T? Fantasy race, Nakai-san versus Magnus Walker. Who wins?
Come on, questions irrelevant. You're breaking my heart, kid.
Uh, no, that is a total cop-out. I will take Nakai-san any day. Unless, unless Magnus is driving an R W B and then reality implodes.
Ah, uh, you're learning.
Well, I just hope that one day I can build something half as good as Nakai-san.
What'd I tell you? We are only limited by what we can imagine. <laughs> Speaking of limitations, I've been thinking about what it would take to blow the ceiling on an engine tune. I'm talking stupid power.
Simple. Whole bunch of cash and a lot of work, that's what.
All I'm saying is, when do we all get so comfortable? We didn't get into this just to sit back and play it safe. Think about it. The rep you need to get the cash to build a ride like that, now that's something that takes commitment.
Sorry, man. I ruined it, didn't I?
Yeah, this guy, man.
<laughs>